Dzień dobry. Cebula zwyczajna wraz z czosnkiem pospolitym należy do rodziny amarylkowatych. 100 g produktu dostarcza 40 kilokalorii, 9 g węglowodanów, w tym około 4 g cukrów, około 1 g białka, śladowe ilości tłuszczu oraz niemal 2 g błonnika. Cebula jest przede wszystkim źródłem witaminy C. Zawiera także witaminy z grupy B oraz składniki mineralne, takie jak potas, wapń, fosfor, żelazo, magnez, mangan, sód, miedź, siarkę i cynk. W cebuli obecne są także olejki lotne o charakterystycznym zapachu, a także inne związki siarki i związki alkilowe. Wysoka zawartość olejków eterycznych obecnych w warzywie wpływa na działanie antybiotyczne. Allicyna, główna substancja zawarta w cebuli, ma właściwości przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe. Cebula swoje właściwości bakteriobójcze zawdzięcza też fitoncydom, naturalnym substancjom należącym do związków siarkoorganicznych. Cebula stanowi także źródło przeciwutleniaczy, w tym polifenoli, karotenoidów i flawonoidów, szczególnie kwercetyny, która ma właściwości przeciwdrobnoustrojowe. Dzięki nim cebula wykazuje właściwości przeciwnowotworowe oraz chroni przed rozwojem miażdżycy. Omawiane warzywo ma także właściwości przeciwpasożytnicze, przeciwzapalne, wzmagające oczyszczanie dróg oddechowych. Cebula jest także skuteczna w przypadku zwalczania schorzeń układu sercowo-naczyniowego. Jednak należy mieć na uwadze, że gotowanie lub smażenie znacznie ogranicza działanie przeciwdrobnoustrojowe tego warzywa. Przeciwwskazaniem do spożywania cebuli są m.in. ciężkie choroby wątroby, nerek, zapalenie jelit i niewydolność serca. Jedzenie zbyt dużej ilości cebuli może być nieco uciążliwe dla wątroby ze względu na dużą zawartość związków siarki. Ze względu na niski indeks glikemiczny i małą ilość węglowodanów może być spożywana przez osoby z cukrzycą. Stosowana jest jako dodatek do sosów, zup czy potraw z mięs. Największy potencjał leczniczy ma cebula surowa. Można ją wykorzystać do przygotowania soku bądź syropu.